Pani dyrektor, jak się pani podobało? Jak się pani przedstawiła najpierw?
Małgorzata Skibicka, dyrektor Wydziału Zdrowia i Polityki Społecznej Urzędu Miasta Torunia. Dzisiejsze spotkanie jest niezwykle ważne, bo tak naprawdę czym jest zdrowie? Zgodnie z definicją W H O, zdrowie to tak naprawdę nasz dobrostan, zarówno psychiczny, jak i fizyczny. A tak naprawdę sami do końca nie wiemy, na ile mamy wpływ na, na te nasze decyzje i nasze samopoczucie. Wiemy, że bardzo duży, bo tak naprawdę ten tryb, ta aktywność, jaką prowadzimy, to ona decyduje o tym, jak, czy jesteśmy zdrowi, tak? Co się z nami dzieje, z naszym ciałem. Musimy pamiętać, że tak naprawdę poza aktywnością ruchową, która jest niezwykle ważna, ważne jest też to, co jemy, czyli jesteśmy tym, czym się żywimy. Czyli tak naprawdę zdrowie to jest też ta nasza dieta. A zgodnie z takimi ogólnymi zasadia-, zasadami wiemy, że dieta ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie, również psychiczne, na nasze możliwości takie fizyczne. Musimy jeść regularnie, jak najmniej jedze-, przetworzonych produktów, dużo warzyw, owoce raczej w mniejszej, mniejszej, mniejszej ilości, no i ograniczenie też węglowodanów. I dzięki temu ograniczamy na pewno ryzyko zachorowania na cukrzycę, na choroby serca, na udary. A dzisiejsze spotkanie bardzo wspaniała inicjatywa Radia Bezpieczna Podróż. Myślę, że cały czas musimy prowadzić taką edukację mieszkańców też Torunia, ale generalnie całej populacji. Bardzo fajna inicjatywa radia, które tworzą osoby z niepełnosprawnościami. Jest to niezwykle ważne. Jest to tak naprawdę wspaniała rehabilitacja nie tylko zawodowa, ale też społeczna, bo te osoby, które tworzą, osoby z niepełnosprawnościami, które tworzą to radio, czyli są tą częścią ważną tej inicjatywy, jest to dla nich taka, taka rehabilitacja też społeczna, czują się ważne i potrzebne, dlatego są to tak ważne, tak ważne inicjatywy i dziękuję bardzo za dzisiejsze zaproszenie. Mam nadzieję, że będzie więcej.